Jak ocenia pan rejs koszałkiem?
No, pierwszy raz, więc tak naprawdę dla nas to jest atrakcja, tak? Zwłaszcza dla mojej córeczki. Pierwsza stwierdziliśmy, że zabierzemy córeczkę na rejs i sobie płyniemy tam z powrotem. Świetna atrakcja i ciekawe spędzenie czasu, tak naprawdę.
Czyli wrażenie pozytywne.
Bardzo pozytywnie, bardzo.
A jeżeli chodzi o stan pandemii, czy nie obawia się pan podróży koszałkiem w czasie pandemii?
Znaczy, chyba co, no, jest przewiew, tak? Czyli jest powietrze dostępne normalnie, wszyscy w maseczkach, tak? Więc przestrzegają wszyscy reguł. Więc tak naprawdę nie obawiamy się. Poza tym, jak widzimy, Koszałek ma wydzielone miejsca specjalne, więc nie ma jakichś takich zastrzeżenia, są przestrzegane wszelkie, więc raczej nie widzę problemu.
I czy poleci pan rejs koszałkiem swoim znajomym i rodzinie?
Jak najbardziej, jak najbardziej. Wszystkich swoim znajomym będę polecał.
Dziękuję bardzo.
Ach, wspaniale. To jest jedyna dla starszych ludzi, że nie musi się tłoczyć w autobusach, a samochodu nie mają, <laughs> przeważnie starsi. No to jest naprawdę, jesteśmy szczęśliwi. No i cieszyliśmy się na ten pierwszy rejs i cieszymy się. Ja tu razem z mężem i z moją przyjaciółką. To znaczy, no, obawa jest zawsze, ale to trzeba uważać i maseczki nosić. No trudno, ale trzeba wychodzić, ale już z domu wyszliśmy, to jest najważniejsze, a to jest najstraszniejsze, co może być, siedzenie w domu.
Fajnie.
Dobra. A czy poleciłabyś rejs koszałkiem swoim znajomym i rodzinie?
Tak.
Dobra. I czy nie obawiasz się pływać w czasie pandemii?
Nie.
Bez problemu.
Tak.
Jak ocenić rejs koszałkiem? Jak dopłyniemy, to powiem. A to nie jest mój pierwszy rejs, więc zawsze było super, zawsze miło. Kapitanowie są bardzo tutaj przydatni, opowiadają historie, okolice jakie są, także jest to bardzo miła wycieczka.
I czy nie obawia się pani podróżowania w czasie pandemii?
Nie, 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 nie obawiam się. Myślę, że ta pandemia trochę nas, no, powróciliśmy trochę do murów za dużo, więc czas najwyższy zacząć żyć normalnie, wychodzić na powietrze. Wydaje mi się, że to będzie bardziej korzystne dla naszego zdrowia niż siedzenie w domach.
Czyli poleci pani podróż koszałkiem znajomym i rodzinie?
Tak. Oni wszyscy wiedzą o tym, tylko im się nie podoba to, że nie można wychodzić na zewnątrz, że cały czas trzeba siedzieć za szybami, a mnie to aż tak bardzo nie przeszkadza. <laughs>
Ale na szczęście już w maju będzie kolejny statek na 130 osób, który będzie mógł pomieścić 30 osób na burcie.
Tak, właśnie wiem, nie mogę się doczekać, ale na internecie pisali, że dopiero w przyszłym roku.
W maju.
Tak. I to będzie już na pewno dużo chętnych, o wiele więcej niż teraz, o wiele.
Dobrze.
Dobrze znoszę, nie ma żadnych problemów. Więc
I czy nie obawia się Pani podróży statkiem w czasie pandemii?
nie, nie. Jak są maski, także dezynfekcja jako tako, to nie jest tak źle. Może być.
I ostatnie pytanko, czy poleci Pani rejs koszałkiem swoim znajomym i rodzinie?
Oczywiście, jak najbardziej. Jak najbardziej.
Mi to nie jest dziwne, bo ja pracowałem w Stoczni Rzecznej we Wrocławiu. Jeździłem do Szczecina nad Zalew Szczeciński na próby ze statkami. Tak dla mnie to nie jest dziwne. Mogę przeżywać, mogę przebywać na wodzie, nawet i pod wodą. Dobrze, dobrze.
Nie jest tak źle, są maski.
Jest super i podziwiam widoki tylko. Gdyby się ktoś pytał, to na pewno bym polecił, bo to jest bardzo przyjemne. A jeszcze przyjemniejsze jest motorówką pływać.
Bardzo przyjemny i przede wszystkim miłe zaskoczenie, że dzisiaj za darmo.
Bardzo przyjemny. <laughs> Tak.
Pierwszy rejs.
Tak, pierwszy rejs i przede wszystkim bardzo miła sytuacja ze względu na to, że kapitan tutaj wszystko nam ładnie przedstawił, tak?
Tak jest.
Czyli ci, którzy wcześniej nie płynęli, mogą zapoznać się, tak, tutaj z całą tą historią i skorzystać z tego, tak? Więc my jesteśmy zaskoczeni i bardzo fajnie się czujemy dzisiaj. Cieszymy się, że wykorzystaliśmy ten dzień właśnie na ten rejs.
No, jak widać, są miejsca zabezpieczone. Jakieś.
Środki dezynfekcji są oczywiście, natomiast nie możemy całkowicie się wyłączyć od normalnego życia, tak? Byliśmy już tak długo zamknięci w swoich po prostu tych pomieszczeniach, byliśmy odseparowani od rodzin, od najbliższych, że myślimy, że w każdym momencie każdy może się zarazić, ale musimy żyć naturalnie i wrócić do tego wszystkiego, bo no nie możemy żyć w zamknięciu.
Mam nadzieję, że jak najszybciej.
Tak, myślimy, że jeżeli będziemy podchodzić ostrożnie do tej epidemii po prostu i będziemy dbać o higienę i wszyscy będziemy się starać, to po prostu to jakoś z czasem ustąpi, tak? Wrócimy do normalnego życia.
I ostatnie pytanko, bardzo oczywiste. Czy poleca Państwo rejs koszałkiem swoim znajomym i rodzinie?
Zdecydowanie tak.
Oczywiście, tak. W Mielnie jesteśmy drugi raz, jesteśmy zachwyceni. Pomimo tego, że wiedzieliśmy, że już wirus jest, zamówiliśmy w styczniu pobyt. No mieliśmy nadzieję, że po prostu nie będzie to tak przebiegało dość mocno. Natomiast cieszymy się, że to się trochę uspokoiło i możemy skorzystać z tego pobytu. Nie chcieliśmy go przesuwać i jesteśmy bardzo zadowoleni, naprawdę. I na pewno wrócimy tutaj. Dziękujemy również.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy.
Jezioro i Mielno leży na takim cyplu schowanym w Bałtyku. Ja tu pokazuję zawsze na Jamnie. Tu mamy Bałtyk, a tu by był Świnoujście, tu jest Darłowo i Gdynia. Jak płyną statki, to by tak musiały płynąć, żeby Zagarnąć nasze tereny, więc mijają Mielno, bo jadą poza horyzontem. A jak wejdziemy na wieżę Górze Chełmskiej, to wtedy ten horyzont się zwiększa i można zobaczyć, jak statki handlowe, jachty duże płyną po Bałtyku. A nie będąc w Mielnie, nigdy nie zobaczymy dużych statków ani jachtów, bo niestety Mielno leży w takim cyplu na morzu i dlatego jest to. Natomiast państwo płyną po Bałtyku. Jezioro Jamno to był kiedyś Bałtyk. Bałtyk sięgał tam jak Jamno, aż pod Górę Chełmską. Ale te strefy wpływu...
I woda jest słona.
Proszę?
Słona woda.
Nie. Tu jest woda słono-słodka. Ponieważ mamy kanał jamneński i z Bałtyku jak jest sztorm, dopóki brama sztormowa powyżej 8 w skali Beauforta nie zamknie się, to ta woda morska się wdziera do jeziora Jamno. Jak nie było tej śluzy sztormowej, to wodę słoną można było spotykać pod Jamnem. Obecnie jest jezioro słodko-słone.